Cześć! W dzisiejszym filmie krótka, szybka porada, co możesz zrobić z klejem typu mamut, jeżeli nie zużyjesz całego, a chciałbyś jeszcze w późniejszym czasie z niego skorzystać. Kupiłem sobie mamuta, ale to sprawdzi się również do innych klejów, które mają tego typu końcówkę, no i działają praktycznie jak mamut. Konkretnie zużyłem pół kartusza. Co z tym teraz zrobić? Ten dozownik, widzicie, tu nie ma żadnego gwintu, żeby nakręcić jakiś korek. Też nie ma jakichś korków, które byłyby sprzedawane razem z tym. To jest po prostu w takiej formie do kupienia w sklepach. No i co z tym możemy zrobić? Niektórzy okręcają to taśmą izolacyjną albo taśmą tą papierową do malowania, do odcinania krawędzi, ale ona nie jest nam potrzebna. Wystarczy, że po zakończonej pracy, gdy mamy jeszcze cały czas kartusz na pistolecie, trochę tego kleju wyciśniemy. Tak pół centymetra, centymetr, o, coś takiego. Tłok sobie wycofam, już mogę wyjąć kartusz z pistoletu. Staram się nie umazać po drodze jeszcze pistoletu. No i odstawiam. Gotowe. Nasz klej jest już zabezpieczony. O co chodzi? Ta część, która tutaj wystaje, plus mniej więcej o do takiej głębokości w tym dozowniku, to nam zaschnie i stworzy nam taki, można powiedzieć, naturalny korek. Na przykład będę chciał kleić coś za dwa tygodnie, wracam do mojego kleju, po prostu wyrywam tą zatyczkę z kleju i reszta jest już płynna, mogę bez problemu sobie używać i przykleić, co tam będę potrzebował. Także nie trzeba żadnej taśmy, żadnej izolacji, wystarczy trochę tego kleju wycisnąć i to wszystko. Trzymajcie się, cześć!